Dzisiaj pokażę Wam mój zbiór alfabetów do stemplowania w masie cukrowej. Powiem nieco o ich wadach, zaletach, na co warto zwrócić uwagę. Jeżeli stoicie przed zakupem swojego pierwszego alfabetu, to mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was przydatny. A jeżeli już jakieś posiadacie w swoich zbiorach, ale chcecie je poszerzyć, to też obejrzyjcie ten film do końca, ponieważ będę mówić tutaj o kilku ważnych rzeczach i być może będziecie wiedzieć wtedy, na który się zdecydować. W moich zbiorach posiadam głównie minione formy, Sylart oraz kilka takich z innych firm, których pewnie nie znacie. Więc zacznijmy najpierw od miniowych form. Pierwszy, najmniejszy z tych, które posiadam, jest to wersja Sweet Mini. Kupowałam go bodajże w sklepie Słodka Pasja już ładnych parę lat temu i to jest najmniejsza czcionka ze wszystkich, które posiadam. Plusem jest to, że sporo można zmieścić, szczególnie wtedy, gdy na torcie nie ma miejsca na zbyt duże litery. I warto mieć chociaż jeden taki mniejszy alfabet w swoich zbiorach właśnie po to, żeby w razie takiej sytuacji, kiedy nie mamy dużo miejsca, a potrzebujemy zrobić napis na przykład wielkimi literami, to właśnie takiego alfabetu użyć. Tutaj ta czcionka ma niecałe 2 cm, jeżeli chodzi o cyfry oraz wielkie litery. I do tego mamy jeszcze około 1,5 cm mniejsze litery. Każdy z tych alfabetów przychodzi w pudełku plastikowym z przegródkami, więc łatwo możemy sobie uporządkować nasze litery. Kolejnym alfabetem, który Wam pokażę, a zarazem pierwszym, który miałam w swojej kolekcji, to były Miniowe Formy wersja Exclusive i tutaj cena już jest nieco ponad 100 zł. Jest to taki ładny i elegancki alfabet, ale te litery, szczególnie duże, są naprawdę sporej wielkości i po prostu nie zawsze jest miejsce na torcie, żeby później taką szarfę z wielkimi literami umieścić. Tutaj macie porównanie wersji Sweet Mini oraz Exclusive i możecie zobaczyć, że ta różnica jest naprawdę spora. I jeżeli chodzi jeszcze tutaj o ten alfabet, to mamy naprawdę takie ładne, eleganckie wywijasy. Mi osobiście bardzo się to podoba i jeżeli mam okazję, to właśnie bardzo często tego alfabetu używam. W moim zestawie okazało się, że jedna litera jest nie od kompletu, była dodatkowo i właściwie nie wiem, co ten znak miał za znaczenie. Natomiast warto właśnie sprawdzić zawsze po zakupie, czy te wszystkie znaki się zgadzają. Kolejnym alfabetem to jest jeden z tych, który wszedł niedawno do sprzedaży, wersja premium. On ma jeszcze dodatkowo takie małe stempelki z inną czcionką, które bardzo się przydają, bo możemy urozmaicić te dekoracje na torcie. I tutaj możecie zobaczyć, że jednej litery po prostu mi brakowało w tym alfabecie, ale jak napisałam do sprzedawcy, to przy następnym zamówieniu dosłali mi ją. A tutaj już Wam pokazuję, jak wyglądają te stempelki. Bardzo je lubię. Takie gotowe różne napisy bardzo ułatwiają pracę, a dodatkowo w połączeniu z inną czcionką naprawdę fajnie wyglądają na torcie. Plus też za dodatkowe litery, które ułatwiają montaż wyrazów, kiedy mamy jakąś literkę podwójnie, potrójnie, wtedy jest po prostu łatwiej ten wyraz ułożyć.
W tym alfabecie mamy też dwa rodzaje litery Z, małej litery Z, czyli w zależności od tego, jaką bardziej lubimy, taką możemy sobie użyć. Kolejnym alfabetem, który posiadam, jest to Sylart alfabet kaligraficzny, ale w tej mniejszej wersji. Cena to jest plus minus 150 zł i powiem Wam, że tutaj ten alfabet jest naprawdę wyjątkowy. Co prawda nie możemy tutaj wypełnić tych wgłębień, tak jak na przykład w innych, ponieważ one są naprawdę drobne, ale ten alfabet ma taki swój urok, że on już nie potrzebuje żadnej innej dekoracji. Bardzo duży plus za to, że mamy tam szynę do układania tych literek i wiemy, jak je ułożyć, ponieważ te odwrócone litery są czasami trudne do rozgryzienia, ale z drugiej strony mamy właśnie już takie drukowane, więc zawsze wiemy, o jaką literę chodzi. Duży plus też za to, że litery, które często powtarzają się w wyrazach, są dodane w alfabecie po kilka razy. Moim zdaniem wersja mini jest bardzo praktyczna, jeżeli chodzi o ułożenie wyrazów później w torcie, dużo się mieści, ale ta czcionka jest też właśnie optymalnej wielkości. Bardzo ją lubię i też jeżeli mam okazję, to często ją używam, ale im więcej mamy tych alfabetów, tym naprawdę łatwiej użyć nam ich w różnych kombinacjach i możemy połączyć różne czcionki z różnych alfabetów i uzyskać fajne elementy dekoracyjne. A tutaj jedno z przykładowych zdjęć w trakcie pracy. I przechodzimy do kolejnego alfabetu, również marka Sylart, tym razem tortowy alfabet 2 średni. I tutaj cena to jest mniej więcej 80 zł. Mamy tutaj też takie fikuśne znaczki. To już bardziej ta czcionka pasuje mi do takich tortów, powiedzmy sobie, dziecięcych, ale niekoniecznie, bo jest też naprawdę wiele możliwości, kiedy możemy jej użyć. U mnie akurat jednego znaku jest za dużo, brakuje też dużej litery O, ale to wszystko ja zauważyłam dopiero w momencie, kiedy przygotowywałam ten film i wtedy okazało się, że gdzieś coś tam było pomieszane, brakowało na przykład jakiejś cyfry lub litery. Ten alfabet ma jeszcze fajne znaczki zastępujące kreski, które możemy użyć właśnie w tortach dziecięcych. Mam wrażenie, że przez ten układ stempelków i ich grubość troszeczkę mocniej musimy przyciskać w masie cukrowej, ale generalnie nie ma jakiegoś większego problemu z tym alfabetem. Kolejny to Mill Art Alfabet Antila i tutaj cena to jest mniej więcej 50 zł. Jest to też taka bardziej dekoracyjna wersja, powiedziałabym. I to jest jedyny alfabet, który posiada wszystkie znaki, zarówno duże, jak i małe litery. Głównie chodzi mi tutaj o polskie znaki. Nie spotkałam się z tym w żadnym innym alfabecie, także jeżeli potrzebujecie właśnie czegoś takiego, to zastanówcie się nad tym. On akurat przyszedł w takim foliowym woreczku, więc tutaj musiałam go sobie przełożyć. On jest dosyć podobny do miniowych form z wersji Exclusive, zarówno czcionka, jak i jej wielkość jest podobna, więc tutaj musicie sobie sami zdecydować, jaki alfabet bardziej Wam się podoba. Nie posiada za to litery Q, zarówno dużej, jak i małej, no i nie przychodzi w pudełeczku, więc tutaj musimy go w coś przełożyć, bo po prostu możemy te literki bardzo łatwo zgubić.
Kolejnym alfabetem jest to taki alfabet w stylu Harrego Pottera. Niestety nie mogę sobie przypomnieć, w jakim sklepie go zamawiałam. Prawdopodobnie jest on w którymś z filmów na temat polecajek cukierniczych z różnych sklepów, więc jeżeli interesuje Was konkretnie ten alfabet, to zajrzyjcie do tych filmów. Z polskich znaków posiada tylko literę dużą E. Jeżeli chodzi o małe litery, to są O, E oraz E. I tak on wygląda w całości. Tutaj działa on troszeczkę na innej zasadzie, przyszedł jeszcze w takim pudełku. Każdy z tych literek ma u góry taki wystający cypelek, dzięki czemu możemy łatwiej odcisnąć każdą z tych liter. A tutaj już macie porównanie wszystkich alfabetów, które posiadam. Przyznam szczerze, że odciśnięcie ich wszystkich, wycięcie, zrobienie zdjęć i ułożenie w jakiejś sensownej kolejności zajęło mi prawie cały dzień, więc mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was przydatny, bo naprawdę sporo pracy mnie kosztowało, żeby tak Wam to pokazać. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję. Jeżeli jakiś bardzo Wam się spodobał, to zajrzyjcie do opisu pod filmem, ponieważ na niektóre z nich jest rabat. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Życzę Wam wszystkiego smacznego.